Yo, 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 siemaneczko, słuchajcie, dzisiaj chciałbym porozmawiać, albo może inaczej, chciałbym wytypować moich zwycięzców w dwóch walkach, czyli Marcin Najman kontra Taxi Złotówa na gali VIP MMA. Wiele osób się mnie pyta, kogo stawiam w roli faworyta. No cóż, jeśli pytacie o moje zdanie, to powiem, że ja tutaj stawiam w tym pojedynku 50 na 50. Uważam, jak i jeden, tak i drugi ma szansę na wygraną. Z tym, że gdyby Marcin okazało się, że trenuje sam, nie jest pod okiem żadnego z trenerów, czy Herczyka, czy innych trenerów, no to powiem szczerze, że oczywiście będzie mieć trudniej wygrać tą walkę. Już nieraz się okazywało, że jak Marcin trenował sam, no to te walki mu nie wychodziły. Natomiast gdy miał przygotowanie takie stricte w klubie, pod okiem jakiegoś szkoleniowca, tak jak było przynajmniej w moim przypadku, jak miałem z Marcinem walkę, to był pod okiem Herczyka. I na pewno w tym klubie zdobył doświadczenie, nie ma tu co z tym polemizować. Wiadomo, że ten Herczyk jest to bardzo dobry trener i w tym okresie, gdy był pod jego, Marcin był jego podopiecznym, na pewno poczynił jakieś postępy i wtedy na pewno był w gazie, walka za walką, także no jakoś udało mu się wygrywać te pojedynki. Wiadomo, ze mną było jak było, ja też nie chcę do tego wracać. Postawimy na to, że Marcin wygrał i tyle. Natomiast w tej walce ze Złotówą, nie wiem, wydaje mi się, że walka moim zdaniem będzie wyrównana 50 na 50. Jeżeli Marcin wjedzie w niego z tymi swoimi cepami, nie będzie się bał, no to może się to różnie skończyć. Ground and pound wydaje mi się, że będzie należeć do Marcina i w ten sposób może wygrać. Natomiast gdy okaże się, że Złotówa przetrzymie ten atak, postawi się Marcinowi przez te przynajmniej 2 minuty, to wydaje mi się, że raczej on tą walkę wygra. Także zobaczymy, jak będzie w tym wypadku. Ja będę oglądać, wykupię tą galę. Wiadomo, Marcin się źle zachował w ostatniej walce z Kasjuszem, bardzo źle. Frajersko się zachował, ale ze względu na to, że Marcin był wcześniej moim oponentem, a ja zawsze oglądam zawodników, czy nawet śledzę ich kariery po tym, jak ze mną walczyli, także i tym razem będę oglądał tą walkę i będę śledził jego walki. Także ja na pewno będę oglądać. Czy wy będziecie chcieli wykupić, czy nie, to już jest wasza decyzja. Ja, tak jak powiedziałem, wykupię tą galę i będę oglądać. Druga walka, która mnie interesuje z tej gali, Dzik kontra, nie pamiętam nazwiska tego oponenta Dzika, natomiast pamiętam go z tej walki z FFF. No i tam, choć przegrał tą walkę, to moim zdaniem pokazał się spoko. Widać, że ma ten chłopak charakter, idzie do przodu. Warunki oczywiście po jego stronie. Także tu w tej walce wydaje mi się, że pewnym kandydatem do zwycięstwa jest Dziki czy Dziku, jakoś tak. I cóż, tyle w tym temacie. Jest akurat w Londynie, jest, ja przepraszam Was, że akurat jestem tak ubrany, ale no jest w Londynie zimno. Teraz temperatury sięgają minus 7 stopni, także jak na Anglię to jest bardzo dużo. Także tu u mnie w moim Lion Gymie jest zimno. Ja coś tam próbuję sobie tutaj grzać, ale to i tak za wiele nie pomaga. Także jestem ubrany grubo, ale dla Was specjalnie zrobiłem ten filmik. Także trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. I co? Do następnego. Elo, subskrybujcie kanał. Dziękuję Wam bardzo.